Siemaneczko, z tej strony RawGames i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić grę w Clickteam Fusion. Taką, zrobiłem sobie taką e, wzoro, taki wzór gry, wzór gry. Pokażesz mi to? No. Jest tutaj takiego siedem tych. Jest pierwszy. Czyli zrobiłem sobie taki start, który wygląda tak. Bardziej. Jest tu inne tło niż tam, bo trochę się zepsułem. No i zrobiłem takie coś. Zrobione na szybko, tak dziesięć dwadzieścia minut. Jest jakieś takie sterowanie, gra, takie opcje, które powinny być. M- mogłem zrobić, że to przenosiło gdzieś, ale, mi się, ale nie chciało mi się, bo nie opłacało się. No, jest pierwszy level. Mamy takiego typa, który sobie chodzi po minecraftowych blokach. Skacze sobie. Musi dojść do na przykład takiego czegoś. Są trzy, trzy względnie levele, koniec gry. O, o, tu jest jakiś błąd, widzę. Ale nawet zobaczę, o co chodzi. A. No bo tutaj powinno być zedytowane i powinno to dodawać do dziesięciu. Powinno być zero. Powinno być. O. No teraz przeskoczmy tu. Można byłoby trochę zrobić większą mapę, ale nie chciało mi się. No, pyk. Ale coś. Wchodzimy. No i jest koniec gry. Na końcu gry jest sklep po prostu. I zrobiłem taki na szybko sklep, który jest o życie i tu jest nasz stopień życia, to jest chyba mamy trzydzieści pięć zdrowia. Dobrze kojarzę. No jak klikniemy w dobrym miejscu, to podbija mu życie. Mamy dziesięć monet. Jak tam się skończy to dziesięć monet, stracimy to życie. Gdy klikamy na to. Możemy dojść do zera. Bo mi nie chciało się. No, nie chciało mi się bawić. No. I teraz jakbym na przykład sprawdził, ile... A, życie nie, nie zmieniło się. Czekaj, to tutaj jakbym sprawdził Global Values. A, to chyba się nie zmienia. A, to ubiera mi pieniądze, ale życie nie zabiera mi. No, no to coś zepsułem, ale dobra.
No to pokażę, jak to trzeba było zrobić w pierwszym. Jest tu user clicks left button, dokładnie to jest, nie wiem, to się robi tak, to, to the mouse, user clicks an object, left button i wybieracie przedmiot. To w moim przypadku to był start. Potem tutaj prawym przyciskiem myszy dajecie jump to frame i wybieracie, jaki tu chcecie. I tutaj kolejny user clicks, to jest jak w opcjach i tak samo przeskakujecie. Level jeden, w levele. Trzeba było, musiałem trochę się pobawić, żeby nie było tak, że ktoś klika tutaj sobie na dwójkę i sobie przechodzi. To jest tak zrobione, że jeżeli gracz kliknie i, i jeżeli level dwa równa się jeden, czyli globalna waluta, o tutaj, o, jeżeli to jest zero, czyli nie, nie, nie przerzuci go, a jeżeli to jest jeden, przerzuci go. I w dodatku trzeba, jeżeli macie jakiś obiekt zrobiony taki X, to musicie dodać takie coś, żeby to usunęło w momencie, gdy właśnie ten level dwa wyjdzie jeden. Tak samo z koniec gry musiałem zrobić. I no. Tutaj, tutaj dałem do obu w razie czego, gdyby to się nie usunęło. A przy, aby zrobiło koniec gry na jedynkę, więc no. Tutaj tak samo jest zrobione. Dobra, level jeden. Tutaj jest tylko kolizja between gracz a blok. Czyli to jest yy, tak, collision, another object, yy, podłoga, ok. I to jest takie coś. Mm, tutaj yy, to jest do przenoszenia pomiędzy levelami. Tu jest, no. Nie, to jest do ustawienia level drugi na jedynkę, żeby mógł dołączyć do gry yy, do drugiego levelu. To żeby przenieść go do tego frame'u, gdzie jest to. Tutaj jest, żeby zatrzymać kolizję dwa razy, ponieważ mam jakby gdzie różne bloki. Właśnie najważniejsze jest, żeby nazywać wszystkie sobie te rzeczy, żeby potem nie było problemu z ustawianiem z tych skryptów, chyba to są skrypty, eventy, tak nazywam. Tutaj jest podobnie, tylko jest kolizja pomiędzy graczem a monetą, żeby dodawało dziesięć pieniędzy i usunęło tą monetę, czyli zdestrojowało. Jeżeli pieniądze wynoszą dziesięć, to set counter to ten, bo nie wiedziałem, jak to zrobić, żeby gdy jest jeden ten, to żeby dodało jeden tylko. Bo jak brałem, żeby add to counter, to naliczało miliony.
Więc bym musiał się bardziej bawić, ale no nie chciało mi się, więc tutaj jest kolejna kolej, żeby przenieść, tu tylko z tym blokiem. W koniec gry no nie ma prawie nic, tylko jest z tym kliknięciem. A w sklepie też nie było dużo. Czyli to równa się życie. Nie wiem, nie wiem, czy to działa w ogóle. I to jest, jeżeli gracz kliknie, to pieniądze są większe lub równe jeden, to dodaje trzydzieści pięć życia, ale jeżeli gracz kliknie i pieniądze są mniejsze lub równe zeru, to zabiera mu życie. Jeżeli gracz kliknie, to jest, żeby, a, żeby zabrać pieniążek jeden. A w opcjach nic nie ma chyba. No tylko do powrotu jest. No, taka prościutka gierka, żeby była. Jeszcze raz mogę wam pokazać. Robiona chwila, ale wiecie, można zrobić trochę dłuższy. Można zrobić nie, taki, no nie nieskończony, ale dłuższy świat, żeby, no, żeby było lepiej. Bo da się. Wszystko się da się. Wszystko się da się. No. No to chyba na tyle. Więcej sobie sami poradzicie. Dzięki za oglądanie, zostawcie suba i łapkę w górę. Cześć.